Serwis informacyjny Telewizji Pomerania, Agnieszka Stańczak, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dnia. PiS chce sesji nadzwyczajnej w sprawie Gryfii. Komitet Honorowy Tomasza Grodzkiego. SLD mówi 3 razy tak. Radni Prawa i Sprawiedliwości wracają do tematu fatalnej kondycji stoczni remontowej Gryfia i oczekują zwołania w tej sprawie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Gryfia daje zatrudnienie ponad 700 osobom. Nie można obojętnie patrzeć na jej upadek, mówią zgodnie politycy PiS. PiS po prośbach i interwencjach pracowników stoczni remontowej Gryfia wnioskuje o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Szczecińscy radni z Prawa i Sprawiedliwości chcą zwrócić się do wszystkich klubów, by poparli ich wniosek. Ten ruch jest kontynuacją działań rozpoczętych w zeszłym miesiącu.
Wystosowaliśmy list do Donalda Tuska, informując go o sytuacji, jaka ma miejsce w tym zakładzie pracy, o tym, jak niezwykle duże znaczenie dla całego regionu nie tylko ma ten zakład pracy, ale cały przemysł stoczniowy, przypominając mu, że to on w końcu doprowadził do likwidacji przemysłu stoczniowego w Polsce, wytwórczego przemysłu stoczniowego i ma dzisiaj, jest szczególnie odpowiedzialny za to, aby dbać o to, co pozostało.
Podczas sesji głos miałby zabrać prezes Gryfii oraz związkowcy, którzy alarmowali o dramatycznej sytuacji w stoczni. Wniosek w sprawie sesji podpiszą wszyscy przedstawiciele PiSu w Szczecińskiej Radzie Miasta.
Za chwilę podpiszemy już jako pierwsi radni. My będziemy mieli jako ugrupowanie Prawo i Sprawiedliwość 7 podpisów pod tym wnioskiem. Zwrócimy się do wszystkich opcji politycznych w mieście, bo myślę, że tutaj w tak ważnej kwestii, o której pan poseł Marek Gróbarczyk powiedział i w tej kwestii, którą chyba wszyscy szczecinianie rozumiemy, sprawa jest na tyle poważna, że zwołanie takiej sesji, na której będzie można wysłuchać wszystkich stron i jako szczecinianie dowiedzieć się, jaka jest naprawdę sytuacja w Stoczni Gryfia.
Działacze PiSu uważają, że wniosek jest istotny z punktu widzenia mieszkańców Szczecina. Radny Marek Duklanowski powołał się na przeprowadzony niedawno sondaż, z którego wynika, że żyje nam się w naszym mieście źle.
Mieszkańcom w Szczecinie żyje się źle. A dlaczego źle? Głównym punktem był rzeczywiście problem z zatrudnieniem, problem z osiąganiem dochodów. Dlatego ktoś może dzisiaj powiedzieć, Rada Miasta i gmina powinna zajmować się równymi chodnikami, powinna zajmować się sprzątaniem ulic, powinna się zajmować komunikacją zbiorową.
Czy też lokalami komunalnymi. Tym się zajmujemy. O tym mówiliśmy 48 godzin temu też z panem przewodniczącym Szałabawką, z panem przewodniczącym Hincem, gdy mówiliśmy o kwestiach alertu miejskiego. Ale istotne również jest to, żebyśmy tę dbałość o te miejsca pracy, które są miejscami pracy naprawdę wartościowymi. To nie są miejsca pracy za 800 zł w sektorze BPO.
Członkowie Prawa i Sprawiedliwości poinformowali, że przygotowywane są także wnioski o zwołanie posiedzeń Komisji Sejmiku i Sejmu. Tomasz Grodzki w iście amerykańskim stylu prowadzi kampanię, choć to nie walka o prezydenturę, a tylko miejsce w Parlamencie Europejskim. Kandydat Platformy Obywatelskiej zaprezentował swój komitet honorowy, w którym nie brakuje znanych i szanowanych mieszkańców Szczecina. Startujący z hasłem Jedyny ze Szczecina w wyborach do Parlamentu Europejskiego Tomasz Grodzki przedstawił swój komitet honorowy. Na liście pojawiło się 60 nazwisk.
Jest to spotkanie, które inicjuje ostatni etap kampanii. Spotykamy się w nieprzypadkowym miejscu, bo w Serwis Interlabie Uniwersytetu Szczecińskiego, ultranowoczesnej strukturze służącej dydaktyce, służącej nauce i pozwalającej dokonywać postępu naukowego w bardzo nowoczesnych warunkach.
W komitecie honorowym znaleźli się m.in. prezes Pogoni Szczecin Jarosław Mroczek, były wojewoda i prezydent Szczecina Władysław Lisewski oraz konsul honorowy Ukrainy Henryk Kołodziej.
W tym komitecie jest cała szeroka reprezentacja Szczecina i Pomorza Zachodniego, od naukowców z różnych dziedzin po starostów, przedstawicieli samorządu lekarskiego, jak również przedsiębiorców i zwykłych mieszkańców Szczecina. Jestem niezwykle zobowiązany i dumny, że Państwo przyjęli zaproszenie do mojego komitetu, bo odczytuję to jako wyraz poparcia.
Na liście pojawili się samorządowcy związani z partią, pracownicy uczelni, a także przedsiębiorcy. Przewodniczącym komitetu został znany genetyk profesor Jan Lubiński.
To, że zdecydowałem się tutaj podjąć to wyzwanie bycia tym przewodniczącym, to wynika z wielu uwarunkowań, które jednak bardzo prosto biegną w jedną stronę. Profesora Grodzkiego poznałem jeszcze jako studenta. Jestem kilka lat starszy, więc już byłem młodym asystentem na ówczesnej Pomorskiej Akademii Medycznej. A on studiował i już wtedy się bardzo wyróżniał. To był od początku po prostu nieprzeciętny człowiek.
Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się 25 maja. Politolodzy prognozują, iż w naszym okręgu wyborczym kandydaci zdobędą 3 lub maksymalnie 4 mandaty.
To jest bardzo polityczny czas w Szczecinie. Swoją kampanię kontynuuje także Bogusław Liberadzki, który w Towarzystwie Polityków Szczecińskiego SLD przekonywał wczoraj mieszkańców, dlaczego warto na niego głosować. Szczegóły w materiale filmowym. Tak jak w innych miastach, pod hasłem 3 razy tak dla godnej pracy, Sojusz Lewicy Demokratycznej rozpoczął zbiórkę podpisów w Szczecinie. Członkowie partii zbierają podpisy w sprawie nowelizacji ustaw. Politycy SLD chcą podniesienia emerytur i płacy minimalnej oraz ograniczenia umów śmieciowych.
Dzisiaj spotykamy się, aby zaprezentować naszą nową akcję, akcję zbierania podpisów pod bardzo ważnymi tematami. Po pierwsze, jesteśmy za tym, aby określić minimalną stawkę godzinową za godzinę pracy. To pierwszy punkt. Drugi punkt, podniesienie o 200 zł najniższych emerytur i rent. I trzeci punkt to likwidacja tak zwanych umów śmieciowych. Nasza akcja, nazwa naszej akcji brzmi 3 razy tak.
Europoseł, a zarazem jedynka na zachodniopomorsko-lubuskiej liście Sojuszu do Europarlamentu zapewniał, że w krajach Unii Europejskiej zabezpieczenie socjalne, a także poziom płacy minimalnej są na dużo wyższym poziomie niż w naszym państwie.
Prawie połowa ludzi mówi, członkostwo Polski w Unii Europejskiej nie przełożyło się na moje warunki osobiste życia. Nie przełożyło się, ba, wręcz odwrotnie. 2 miliony ludzi mamy poza granicami i tu w Szczecinie, zauważmy, Polska jest największym państwem szkolącym kadry dla morza. I jest jednym z najmniejszych państw, jeżeli chodzi o flotę morską, przeładunki w portach morskich, czyli jest pewien paradoks, tracimy ludzi.
Profesor Liberadzki uważa, że po 10 latach w Unii osiągnęliśmy wiele, ale nie brakuje także głosów krytyki. Kandydat na europosła zapewnił, że postulaty partii nie dotyczą jedynie polityki krajowej. Według SLD, skoro Niemcy podnieśli płacę minimalną, to w Polsce także jest to możliwe.
Tymi trzema postulatami wpisujemy się w to, co dzieje się w Unii Europejskiej, tuż za naszą granicą. Niemcy przyjęli 8,50 euro minimalna płaca godzinowa. My wiemy, że Polska to nie są Niemcy. Proponujemy bardzo skromnie. Zacznijmy od gwarantowanego 10 zł za godzinę. Potem będziemy rosnąć.
SLD twierdzi, że wie, jak sfinansować swoje propozycje. Środki na podwyżki emerytur miałyby pochodzić na przykład z otwartych. Poprawa żeglowności Odry powinna być jednym z priorytetów inwestycyjnych dla rządu. Czy jest? To trudno powiedzieć. Jest jednak szansa na poprawę stanu rzeczy dzięki pieniądzom z Banku Światowego. Szczegóły w materiale filmowym. Przedstawiciele Banku Światowego spotkali się z wojewodem Markiem Tałasiewiczem oraz dyrektorem projektu ochrony przeciwpowodziowej dorzecza Odry profesorem Januszem Zaleskim. Rozmowy dotyczyły możliwości finansowania inwestycji z zakresu poprawy bezpieczeństwa przeciwpowodziowego w dorzeczu Odry.
Rząd polski poprosił Bank Światowy o pomoc w przygotowaniu dużego projektu.
Którego priorytetem jest ochrona przeciwpowodziowa, ale i właśnie jednym z trzech komponentów ma być żeglowność Odry dla potrzeb lodołamaczy i zimowej akcji przeciwpowodziowej.
Cały projekt dotyczył będzie części Odry od Wrocławia do Szczecina, Kotliny Kłodzkiej oraz do Dorzecza Górnej Wisły.
Właśnie rozpoczęliśmy negocjacje czy merytoryczne rozmowy z misją Banku Światowego w sprawie szybkiego uruchomienia właśnie programu modernizacji Dolnej Odry. Dolnej w rozumieniu od ujścia Nysy Łużyckiej tutaj do Szczecina czy do Zalewu Szczecińskiego. Głównym hasłem jest poprawa bezpieczeństwa powodziowego. Jest to pierwsze spotkanie merytoryczne w ciągu kilku miesięcy, pewnie odbędzie się kilka następnych. Optymistyczne założenie jest takie, ale realne bardzo, żeby rzeczywiste projekty ruszyły w sensie materialnym nie później niż z początkiem 2016 roku.
Województwo zachodniopomorskie ma rok na przygotowanie dla Banku Światowego dokumentacji, która pozwoli na podjęcie decyzji o ewentualnym kredycie na realizację projektu.
Mamy rok na przygotowanie tego projektu. Ważne jest, że rząd polski oficjalnie wystąpił do Banku Światowego i stąd w tej chwili trwa przygotowanie niezbędnych dokumentów. To naprawdę będzie duży projekt, miliard euro plus na te trzy komponenty. Także my nie mówimy tutaj o drobnych, tylko kompleks, między innymi chodzi o kompleksowe załatwienie na całej długości Odry kwestii żeglowności.
Przywrócenie żeglowności na Odrze dla lodołamaczy ma gwarantować około 300 dni żeglowności dla innych jednostek, np. barek czy statków turystycznych o zanurzeniu do 1,8 metra. 113 lat. Tyle ma najstarsza szczecinianka. Pani Łucja Sobolewska ugościła na swoim przyjęciu prezydenta Piotra Krzystka oraz dziennikarzy. Mimo wieku kobieta jest zaradną i pogodną osobą. Spotkanie było okazją do wspomnień. Kwiaty, kosz słodyczy oraz łza wzruszenia. Pani Łucja Sobolewska świętowała swoje 113. urodziny. Jest najstarszą mieszkanką Szczecina. Z tej okazji życzenia złożył jej osobiście prezydent Piotr Krzystek.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim.
Bardzo dziękuję.
Uśmiechu na twarzy, na każdy dzień.
Dziękuję, dziękuję.
Samych przyjaznych i przychylnych ludzi dookoła.
Dziękuję.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pomyślności. Całujemy panią Łucję tutaj. Pani Łucja jest najstarszą mieszkanką naszego miasta. Jutro są te urodziny, co prawda jestem dzisiaj w Wigilię, bo jutro nie mogę osobiście tutaj trafić, ale bardzo się cieszymy, że pani Łucja.
To wszystko z urzędu, tak?
No nie tylko, nie tylko. Tu ma pani dziennikarzy wszystkich, którzy się interesują tym, bo pani jest chyba jedną z najstarszych osób w ogóle w Polsce.
Dziękuję bardzo.
Pani Łucja należy do grupy tzw. superstulatków, czyli osób, które przekroczyły wiek 110 lat. Czemu zawdzięcza tak świetną formę?
To zależy od Boga, nie od kogoś. Jak Pan Bóg Wśród ludzi.
Pani Łucja urodziła się w 1901 roku w folwarku Kosobuszczyzna niedaleko Wilna. Do Szczecina przyjechała w 1957 roku w ramach tzw. drugiej repatriacji. Jubilatka doskonale pamięta dawne czasy.
Ja nie wiem, ja nie mam wybryków na jedzenie. Что? Wojna była, nie było wybryków. Nie. Gdzie wojnę przeżyła, to proszę pan nie wie, co to znaczy wojna może.
Jeszcze niedawno 113-latka mieszkała na drugim piętrze. Miasto pomogło jej zmienić mieszkanie, żeby nie musiała dźwigać węgla po schodach. A co pomogło pani Łucji dożyć tak pięknego wieku?
Otwarte podejście do życia i radzenie sobie z różnymi trudnościami, problemami. Zresztą myślę, że to jest taka recepta chyba wszystkich tych osób, które dochodzą 100 czy mają ponad 100 lat. I myślę, że w dzisiejszych czasach nie jest to proste.
Pani Łucja Sobolewska nie jest jednak najstarszą Polką. Apolonia Lisowska z Warszawy skończyła w tym roku 114 lat. Przed nami Wiosna Biologów, czyli jedno z najbardziej interesujących wydarzeń organizowanych przez Uniwersytet Szczeciński. Coroczna inicjatywa łączy teorię z praktyką i pokazuje młodym mieszkańcom, że biologia może być interesująca.
Dlaczego śmiech odchudza i leczy? Dlaczego cisza to luksus? Co mówi do nas pies? Nietoperze to tępiciele komarów, producenci tequili, specjaliści od zalesień czy wampiry? Na te i inne pytania odpowiedź znajdziemy już w piątek od samego rana na Uniwersytecie Szczecińskim. Przed nami kolejna edycja Wiosny Biologów. Organizatorzy zapraszają m.in. na prezentację przedstawicieli kilkunastu gatunków węży połączoną z pokazem żywych okazów. Odbędzie się również wykład dotyczący dźwięku jako zjawiska zanieczyszczającego środowisko. Zaplanowano także liczne pokazy multimedialne, m.in. dotyczące behawioru psów oraz historyczne ukazanie relacji człowieka z tym gatunkiem. Na wydarzenie zaproszeni są wszyscy mieszkańcy. Będzie można wziąć udział zarówno w wykładach, jak i pokazach laboratoryjnych, choć uniwersytet uprzedza, że na zajęcia praktyczne ilość miejsc jest ograniczona. Wiosna Biologów odbędzie się na Wydziale Biologii przy ulicy Wąskiej 13 oraz ulicy Felczaka 3C. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. Wydarzenie trwać będzie od godziny 9 do 17.
Mimo że finał regat The Tall Ship Races w Szczecinie zobaczymy dopiero za 3 lata, nie oznacza to, że nasze załogi nie będą brały w nim udziału. Właśnie trwa nabór do reprezentacji. Szczegóły w materiale filmowym.
Ruszyła rekrutacja do reprezentacji Szczecina na regaty The Tall Ship Races 2014. W tym roku miasto będzie reprezentowane przez 100 członków załóg, którzy popłyną na dwóch jachtach Centrum Żeglarskiego Zrywie i Urtice oraz na żaglowcu Fryderyk Chopin. Przez ostatnie lata reprezentacja Szczecina dzielnie walczyła w regatach oraz promowała miasto w każdym z portów goszczących jachty i żaglowce uczestniczące w regatach. Dzięki młodym ambasadorom Szczecin zyskał na popularności zarówno wśród mieszkańców goszczących miast i turystów, jak i wśród współzawodniczących załóg. W regatach wziąć może udział młodzież w wieku od 16 lat, którą łączy z miastem Szczecin miejsce pracy, nauki lub zamieszkania. Liczyć się będzie umiejętność pracy w zespole, znajomość języków obcych, zdolności artystyczne i sportowe, jak również doświadczenie żeglarskie. Po zakończeniu rekrutacji rozpoczną się warsztaty obejmujące szkolenie żeglarskie i marynistyczne, Wiedza o historii The Tall Ship Races, zajęcia teoretyczne i praktyczne z zakresu ratownictwa. Zarejestrować można się na dwa sposoby: poprzez stronę internetową regat lub na Facebooku. Uczestnik pokrywa połowę kosztów udziału w regatach.
To już wszystko, co przygotowali dziś nasi reporterzy. Na kolejne wydanie serwisu zapraszam o stałej porze. Do widzenia.